Pewno każdy z nas jest bardzo podekscytowany, bo wracamy do hali Azoty. To tak naprawdę pierwszy oficjalny mecz, nie licząc oczywiście Superpucharu Opolszczyzny, ale zdecydowanie będzie to coś innego zagrać pierwszy raz w Plus Lidze, szczególnie dla tych zawodników, którzy są pierwszy rok w naszej drużynie, dlatego liczymy na wsparcie kibiców. Wiemy, że ono będzie, ale szczególnie dla tych nowych myślę, że będzie to wyjątkowe przeżycie i oby mecz zwycięski, bo na pewno nie będzie łatwo. Jesteśmy w początkowej fazie sezonu, więc jakichś wniosków z tych ostatnich meczów daleko idących myślę, że nie można wyciągać, ale widać po drużynie z Częstochowy, że jest bardzo niebezpieczna i widać to było szczególnie w ostatnim meczu z drużyną z Jastrzębia, ale my również gramy dobrze, gramy coraz lepiej. Oczywiście mamy wiele rzeczy, które jeszcze możemy poprawić, ale jak na ten etap sezonu wygląda to dobrze, więc czeka nas bardzo ciekawe spotkanie drużyn, myślę, które są w dobrym momencie, w dobrej, dobrej formie w tym momencie sezonu.
Gramy czwarte spotkanie i to jest dopiero pierwsze spotkanie przed własną publicznością, ale były sytuacje ważniejsze, granie mogło poczekać. No, wracamy na naszą halę po bardzo długiej przerwie. Nie możemy się już doczekać tego meczu i z niecierpliwością czekamy. Ostatnio też natknąłem się na jakiś wywiad, że w tej lidze każdy może wygrać z każdym, co pokazują już ostatnie mecze. No dokładnie, Norwid przyjeżdża do nas tak naprawdę po wygranym meczu z Jastrzębskim Węglem, po bardzo dobrym meczu. No, nie wiadomo jaki tutaj może być wynik. Będzie to na pewno trudny mecz dla nas. Każdy element na pewno, od zagrywki po przyjęcie, atak, blok, no każdy. Tutaj naprawdę trzeba być lepszym w każdym elemencie, żeby wygrać ten mecz.